Ustawiła się tam pod koszem Wilczak do gry z Lipińską. Natalia Wilczak wybijała jej piłkę Lipińska. Dalej grają Sosnowiczanki. Natalia Wilczak za trzy punkty. Lesiak za dwa punkty. Rocka. Wiktoria Rocka, indywidualna akcja. No i zobaczmy. Co? Do Mileny Maciejczyk. Maciejczyk trafia oczek już na początku tego meczu. Odskakuje zespół Zagłębia. Lipińska. Aleksandra Lesiak do Maciejczyk. Milena Maciejczyk pod kosz. Szybki atak Gdynianek. Wasilewska do Rockiej. Wiktoria Rocka. Za druga celna trójka Gdynianek. Wilczak do Kłobukowskiej. Nadia Kłobukowska, otwarta droga do kosza. Cały czas Natalia Wilczak na koźle. sześć sekund do końca. Maciejczyk przez ręce Schneider. A Lipińska do Wasilewskiej. Jest już Schneider, jeszcze ekstra pas. Zuzanna Czurgiel. A teraz próba podwojenia. Znów Czurgiel. Znów pół dystansu. Piłka do Martyny Wasilewskiej. Czurgiel. Jest, to jest jej pozycja. I jej punkt. Bronakowska, dwójkowa akcja z Aleksandrą Lesiak. Czurgiel, Lesiak spojrzała na zegar. Aleksandra Lesiak, jeszcze jedno podanie. Maciejczyk. W ostatniej sekundzie. Czurgiel. Po raz. No sporo teraz rzutów bierze na siebie Kłobukowska. Rocka w odpowiedzi. Z pół dystansu niecelnie. Jeszcze zbierają Gdynianki. Wasilewska. I za... Do Lesiak. Sandra Lesiak na lewą rękę. Makuła do Wilczak. Lesiak za trzy punkty. Niecelnie i piłka w rękach Zuzanny Wtulich. No teraz te zbiórki w ataku dają kolejne życia Gdynianki. Grać może zespół z Gdyni. Schneider. Zuzanna Czurgiel z półca. Aleksandra Lesiak do Wilczak. Ta za trzy punkty i traf. Widzimy, walczy o pozycję Bronakowska, ale nie było jak tam dostarczyć piłki. Aleksandra Lesiak. Schneider. Wtulich.
Jest Zuzanna Czurgiel, Kłobukowska. Piękny manewr, ale bez punktów. Nasz szybki atak G T K, Lipińska. Od siedmiu metrów za trzy. Piłka wyperada z kosza. A niewiele zabrakło do trafienia i zobaczmy, gdynianki się rozpędzają. Wiktoria Roth. Oliwia Lipińska. Niecelnie, kolejna zbiórka w ataku. I kolejna. Wiktoria Roth jednak do kosza nie wpadła. Wtulich. Zuzanna Wtulich. Teraz podwajana Aleksandra Lesiak. Traci piłkę Zagłębie. Rocka. Pod kosz. Do Maciejczyk. Milena Maciejczyk. Bro... Kłobukowska z pół. Aleksandra Lesiak. Podanie na zewnątrz. Natalia Wilczak. Za trzy. Wiktoria Rocka. Akcja bez punktów. Zbiera Zagłębie i zobaczmy szybki atak. Sosnowiczanek Nadia. Długa akcja. Rocka. Pod kosz. Wiktoria Rocka. Milena Maciejczyk. I, tra i trafienie. Za dwa. Do Rockiej. Jest Czurgiel. Zdobywała odpowiednio w kolejnych spotkaniach cztery, osiem, dziewięć i trzy punkty. A dziś już dwadzieścia siedem. Marty Makuły. Piłka w rękach zawodniczek z Gdyni. Rocka z narożnika za trzy punkty. sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć. Wtulich. Jest Czurgiel. Oj ta. Lesiak strata. Rocka z przechwytem. Czurgiel ta z pół dystansu. Niecelnie. I znów piłka w rękach Czurgiel. Tu na koncie Zuzanny Czurgiel. Teraz strata jeszcze zawodniczek z Sosnowca. Lesiak wyprowadzona na pozycję, rzut za trzy punkty. Wilczak do Lesiak. Znów Natalia Wilczak za trzy punkty celnie. I już tylko siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa. Czurgiel. A ta da trzy. Niecelnie Schneider zbiera w ataku. Rosalia Schneider to ponowienie bez punktów, ale jest nie kto.